Trenerze, jaki dzisiaj jest plan na dzisiejszy trening?
Dzisiejszy trening jest taką jednostką dla młodych zawodników, którzy wczoraj nie, nie wystąpili w meczu i dzisiaj mają a, takie zajęcia, powiedzmy, indywidualne w małej grupie czteroosobowe, a, gdzie możemy się nad nimi skupić sto procent.
Czyli jest to taki trening indywidualny, można powiedzieć, skupiony pod danego zawodnika.
E, tak, dokładnie tak być.
E, widziałem wczoraj na naszym meczu, było sporo przedstawicieli z innych klubów Ekstraklasy. To jest tak zwana obserwacja, rozumiem.
Tak, tak, to jest dosyć naturalne, działa w dwie strony, a też jesteśmy wszyscy bardzo blisko siebie, więc to byłoby grzechem nie wykorzystać takiej, takiej okazji.
A jak wygląda takie ułożenie dnia treningowego na obozie? Czym się różni od takiego dnia normalnego w klubie? W mikrocyklu?
Na pewno mamy do dyspozycji zawodników przez cały dzień. To jest największa różnica. Z perspektywy sztabu tutaj takich większych różnic nie ma. Natomiast to, że zawodnicy są dostępni, możemy z nimi robić treningi, odprawy, spotkania o różnych godzinach. To jest taka największa różnica i największy plus obozów.
A jak przebiega adaptacja nowych zawodników do systemu gry Rakowa?
A myślę, że pozytywnie, jak wczoraj pokazali ci właśnie wspomniani nowi, nowi zawodnicy. Dla niektórych debiut, jak Erik, a Peter Roda kolejny mecz, młodzi Mysza też kolejny mecz i, i te pierwsze kroki rakowskie w dobrym kierunku. Takie są moje odczucia. To staramy się to robić na pół tempa, czyli jeżeli dostaję od Ruszkina, pod nogą dostaję piłkę i druga, bardzo krótki czas, pierwszy, drugi kontakt, takie pół tempa, pam, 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 cały czas. W jednym kroku to robicie.
Dawaj, goni, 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 dawaj, dawaj, goni, goni, dawaj, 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 działa, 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 tak jest, dawaj, goni piłka, dawaj.
Tak, tak, to jest to. Okay, tu się już adaptujemy, jest trudniej, ale staraj się to wykonywać. Graj na ofensywną nogę, tak żeby on to mógł realizować, żeby mógł to robić.
Tak jest, dawaj. Trzymaj, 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 dawaj, siebie, działaj. Wtyczkę, wtyczkę. Wtyczkę. I wtyczkę. Kasper, dasz radę jeszcze do tyczki, wejdź, wejdź do tyczki i pozycja. Cały czas normalna pozycja na nogach piłkarska, luźno.
Gol, minus jeden! Out, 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 out.
Trzymaj, trzymaj, trzymaj. Teraz graj, brawo. Teraz dobrze, trzymaj, trzymaj. Dobre przyjęcie. Pozycja do obrony. Nie ma nogi, to jest już lepiej, tylko wystaw nogę, brawo.
Graj, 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 graj!
Brawo, brawo, brawo i graj!
Młodzież środek, dobij.
Brawo! Hej! Igraj!
Brawo, Ruski.
Tak. Brawo, pod siebie przyjęcie, szybkie dwa kontakty, to jest to.
Trzy, cztery.
No Ruszkin, powiedz mi, bo ty chyba w Belek jesteś troszkę dłużej niż zespół, co?
Tak, tak, siedzę już z dwa tygodnie, nawet ponad.
A jak wygląda... A powiedz mi w ogóle, dlaczego siedzisz w Belek? O, może tak.
A zostałem tutaj na zgrupowanie tutaj Rakowa, bo wcześniej byłem na e, Talent Pro, czyli na zgrupowaniu reprezentacji.
I jak to wygląda od środka, takie zgrupowanie reprezentacji?
E, było tam trzech, z trzech roczników zgrupowanie, tam dwa tysiące osiem, dwa dziewięć i dwa siedem. I mieliśmy treningi pozycyjne, formacyjne, no i mieliśmy na koniec też gry wewnętrzne, żeby się sprawdzić.
No dobra, jesteśmy już po kilku dniach obozu. Powiedz mi, jak to z twojej perspektywy wygląda?
No jest na pewno ciężko, jest intensywnie, są fajne bardzo warunki, no ale trzeba pracować.
A jak takie wrażenia piłkarsko pracy z lepszymi zawodnikami, seniorami?
No, na pewno to jest cenne doświadczenie, mieć takich piłkarzy koło siebie, można się nauczyć na pewno wiele.
W jakby twojej opinii jest najlepszym zawodnikiem Rakowa obecnie, tak piłkarsko, czysto na treningu?
No ja na przykład czerpię inspirację z mojej pozycji, czyli z Berggrena.
Okej, a czym się Berggren wyróżnia? Charakteryzuje, powiedzmy, na tle innych pomocników środkowych?
No, agresywnością, myśleniem.
No i ogólnie zaangażowaniem.
Todos estábamos echando más de menos a ti y ahora tenemos un poco tiempo para hablar. Eh, el equipo te recibo con mucho cariño y el mismo los aficionados eh, en los social media. ¿Cómo te afecta y cómo te sientes con todo esto?
Pues bueno, creo que, que me han recibido muy bien mis compañeros y el cuerpo técnico y creo que, que, bueno, que vengo con mucha ilusión, con, con ganas de trabajar y, y bueno, ponerme en forma para, para poder estar con el equipo cuanto antes y, y que mi rodilla me, me responda muy bien.
Creo que fue muy doloroso eh, ver a tus compañeros juegan en playoff por la Champions, en la Liga Europea y no poder eh, ayudarle, no poder estar con ellos. ¿Y cómo llevaste esas emociones?
Pues bueno, las pude llevar como, como pude. Es verdad que eran momentos muy difíciles porque me rompo la rodilla y creo que, que ningún jugador pues quiere eso, que es un, una lesión al final pues de mucho tiempo y, y bueno, creo que la llevé bien por circunstancias, pero es verdad que también mal porque, porque mis compañeros al final estaban jugando una cosa que yo quiero jugar, ¿sabes? Que nunca he jugado. Y bueno, pues eh, espero que el año que viene ganemos otra vez la Liga este año y el año que viene podamos eh, ir a la Champions.
Ya estás entrenado un poco con la pelota, ¿cuándo podemos esperarte en algún partido?
A ver, eso es más difícil. Creo que un partido pues hay que esperar un poco más, pero es verdad que ya llevo bastante tiempo en el campo y, y creo que dentro de poco pues me veréis al menos entrenando con, con el equipo o aparte, ¿sabes? Individual.
Ahora voy a preguntarte a una cosa más positiva. Tú y Sheila esperáis un niño. Eh, ¿Fue una cosa que te motivó y ayudarte en tu regeneración?
Hombre, claro, la verdad es que, que siempre te alegras por, y más por tener un, un niño, ¿sabes? Eh, y creo que fue una ilusión muy grande para nosotros y bueno, ya que no pude meter goles eh, en el campo, pues lo tuve que meter fuera. Entonces fue un tiempo muy bonito y, y bueno, creo que, que Sheila me ha ayudado mucho en todo y bueno, nos lo merecemos los dos.
¿Quieres eh, que un niño siga los pasos de su padre, ser futbolista?
Sí, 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 desde el, desde el principio creo que le voy a poner a jugar con la pelota todos los días.
Eh, ¿Ya has elegido un nombre?
Sí, que se va a llamar Tiago.
Bueno.
¿Cómo imaginas tu futuro?
Bueno, eh, creo que todavía me queda mucho tiempo de fútbol y bueno, eh, espero de estar mucho tiempo aquí en el Raków, eh, poder disfrutar, ganar títulos y, y bueno, luego a la larga pues no sé, ya se verá, no sé, a lo mejor me gustaría ser entrenador o director deportivo, ya se verá en verdad. Pero bueno, que con tener salud todo el mundo vale.
Estás en una eh, habitación con Zwolak. Supongo que es eh, no fácil comunicarse sin hablar el mismo idioma.
No, a ver, yo a Zwolan le entiendo. O sea, él habla polaco, pero yo le entiendo. Lo difícil es yo hablarlo. Eh, es verdad que pues, con pocas palabras y eso nos vamos entendiendo, ¿sabes? Pero yo a él le entiendo, ¿sabes? O sea, lo difícil es hablarlo yo. Pero bueno, te prometo que me voy a poner a estudiar polaco y dentro de poco sabré.
Bueno, esperamos. ¿Y qué esperas en la segunda parte de la temporada? ¿Por qué lucharemos?
Pues bueno, yo creo que tenemos un, un buen equipo y creo que podemos estar luchando por la Liga o por la Copa y creo que puede ser algo, un año bonito, pero tenemos que confiar en nosotros mismos y dar el cien por cien de todos.